No i jesteśmy już po maturze z matematyki, no jak wrażenia? Tak jak wtedy pisaliście komentarze, że było dobrze, było źle, no i jestem ciekawy co napiszecie teraz. Przede wszystkim ile procent e, obstawiacie, no i jak poszedł zadanie otwarte, a jak poszedł zadanie zamknięte, no. To jest naprawdę bardzo ciekawe. Ale kolejnym, chyba najważniejszym tematem są... Każdy już sobie teraz wstawi słowo, czytał tytuł. No moi drodzy, przecieki, wycieki, nacieki. Po raz kolejny znowu, jeżeli ja mówiłem rok temu i w poprzednim filmiku wczoraj, że nikt nie poniesie konsekwencji, a potem słyszymy w mediach, że oficjalnie już jest zawiadomieni do prokuratury, policji, prawda do każdego, jeszcze do, do księdza brakuje, żeby zawiadomili, no rok temu też żeście zawiadomiali CKE. I co z tego? I rok później jest ta sama procedura dowozu matur do... Mm, do szkół. Tak samo żubry na Podlasiu te matury wiozą. Przypadkowo swoim, swoim kopytem e, uszkadzają e, zapewne kopertę i matura wyparowywuje. Dziwnym trafem, moi drodzy, w tym pięknym procederze nie ma z reguły odpowiedzi do rozszerzonych matur. Dlaczego? Bo rozszerzonych przyjeżdża zbyt mało, by było to niezauważone, niewyśledzone. Cała magia. Policja, prokuratura, i Wy jeszcze nie wiecie, jak to się dzieje. No to za nie wiem. Studentów do tego, żeby, żeby ten proceder. Co to w ogóle jest? Tak jak rozmawialiśmy, egzamin dojrzałości. No, moi drodzy, no, dziś kolejny live, godzina 19, Instagram Emil Kropgalipski. Wczoraj było kilkaset osób, rozmawialiśmy sobie już o studiach, o błędach ewentualnych, no, o tej przyszłości, co robić po maturze. Także wpadnij, bo tam już brakuje nam też kilkaset osób do 10 tysięcy na Instagramie. Bardzo fajna atmosfera była. No, ale oprócz tego właśnie mojego Instagrama, to sam fakt tego, jakie zniesmaczenie wczoraj było na live'ie tym, że można sobie załatwić odpowiedzi. No, jeżeli można z polskiego, jeżeli można z matematyki, to jutro na angielskim, no, no wiecie, no. To też jest podstawa. To jest dramat. To jest dramat i to uczy. Uczy tego, że nie warto, może nie chodzi o uczciwość, bo uczciwym to zawsze warto być. Nieważne, w jakim kraju się mieszka, ale tego, jakie zasady nam dyktuje Polska jako młodym ludziom, by być nie nauczonym, a sprytnym. I potem się okazuje, że Emil Lipski robi materiały przed studiami, jaka, jakie są prawdziwe realia studiowania, a nie to, co czytacie na stronach uczelni, albo na kierunkach, albo na sylabusie uczelni, gdzie jest wszystko pięknie, każda uczelnia jest najlepsza, naukowe rzeczy, roboty będziecie budować, na księżyc latać, normalnie studia, wow, studencznie. Potem prawda jest zgoła inna. Ale nikt nic z tym nie robi. I najgorsze jest z tym wszystkim to, nie wiem czy się zgodzicie, że ja mogę o tym mówić co roku. Tylko, że nikt, nikt naprawdę z tego ministerstwa nie chce zrobić, żeby było lepiej. A wręcz przeciwnie. Niech jest jak jest. Tkwimy dalej w tym bagnie zwanym polskim edukacją. I niech kolejne roczniki na Podlasiu podeślą odpowiedzi. Moi drodzy, miałem... Uwierzcie mi, bądź nie. Zresztą na Instagramie, jak jeszcze nie followujesz, a masz Instagrama, to twoja wina. O 10, tak, żeby już nie być, żeby być lekko krytym, opublikowałem taki tekst, że 9 maja będzie 9 stopni. 9 M 9. 9 M równa się 9. No, coś wam to pewnie mówi, maturzyści, prawda? Że 40 stopni jest ulubiony przez maturzystów. To się nie wzięło z kapelusza. Po, po siódmej już było wiadomo, jakie są odpowiedzi do zamkniętych. Po siódmej, dziś rano. Dziś ludzie do mnie piszą na Instagramie z różnych kręgów. Oczywiście ja nie mam zamiaru ich wkopywać. Mają dostępy? Trudno. Trudno. To wiemy system, a nie tych ludzi, że z tego korzystają. Wiemy to, że... W jak to w ogóle jest? No, żeby w kraju nie można było zaszyfrować na przykład plików albo dowieść tego bezpiecznie. No, ja tego nie pojmuję. Ja tego naprawdę nie pojmuję i mam nadzieję, że Wy też tego nie pojmujecie i wyrazicie swoje niezadowolenie. Jak to mawiają? Niezadowolenie na Twitterze. To jest teraz modne w międzynarodowej dyplomacji i polityce. Oczywiście żartuję. Widzę się z każdym na live. Kto nie jest na live, ten trąba.